E-560 był projektem ciężkiego myśliwca odrzutowego opracowywanym przez niemiecką wytwórnię Arado Flugzeugwerke pod koniec II wojny światowej. 1944-1945. Maszyna miała być odpowiedzią na rosnącą przewagę alianckich bombowców i potrzebę wysokościowego myśliwca przechwytującego. Konstrukcja. Samolot miał mieć skrzydła typu Delta lub zbliżonego do Delta i napędzany był dwoma silnikami odrzutowymi Junkers Jumo 04 lub Heinkel He 01 umieszczonymi w gondolach pod skrzydłami. Uzbrojenie. Planowano montaż działek MK-108 lub MK-103 oraz możliwość przenoszenia rakiet powietrze-powietrze. Innowacje. Projekt zakładał kabinę ciśnieniową oraz radar pokładowy, co było nowością jak na ówczesne standardy. Niemcy nie zdążyli jednak ukończyć prototypu przed końcem wojny, a dokumentacja trafiła w ręce aliantów.